Yo, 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 yo! Siemaneczko mordeczki, witam was dzisiaj na panoramie jakże przepięknego Krakowa. Dzisiejszy odcinek będzie mniej ekstremalny, w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na parę pytań, które zadaliście mi na Instagramie. A więc bez zbędnego gadania, jedziemy z pierwszym pytankiem. E, czy miałeś kiedyś sytuację, w której myślałeś, że jest po tobie i po samochodzie, którym jechałeś? Powiem wam, że miałem taką sytuację, jak pierwszy raz miałem wypadek poważny samochodem i to było Audi S trzy. No może nie poważny wypadek, bo w sumie nic się nie stało. Jechałem w takim dość ostrym zakręcie, miałem w tym zakręcie z osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i było bardzo ślisko. Yy, zaczęło mi auto wynosić tyłem, wydawało się, że już wszystko mam opanowane do momentu, aż tylne koło nie wpadło w trawę, czyli znaczy w rów, który był po prostu yy, z trawy. No i całe auto mi wciągło do rowu, wyobijało z każdej strony. Wtedy jechałem właśnie z kolegą i już wiedziałem po prostu w momencie, jak już wiedziałem, że mnie tak złamało, że nie odratuję, to właśnie się zastanawiałem, czy jest po mnie i po samochodzie, czy coś się uda z tym zrobić, no ale udało się to auto naprawić i jeszcze chwilę pojeździło. Jedziemy z następnym pytaniem. Drugie pytanko, mordeczki. Jakie było najdroższe auto, którym jeździłeś? Pozdro. Również pozdrawiam Dominik Paliwoda. <laughs> To serio jest Dominik Paliwoda, patrz. A więc najdroższe auto, jakie miałem okazję jeździć, to było Lamborghini Ursus, znaczy Urus. <laughs> Nie no, nie, nie. Mój, mój kamerzysta mi się tu śmieje, bo Urus, bo nie, że urosłem, ale naprawdę to było Lamborghini Urus.
Ty żeś urósł.
No i to było jedno z najdroższych samochodów, jakimi miałem okazję jeździć. Twój dream car to? A więc moi drodzy, mój dream car to Mercedes G klasa, ale sześć na sześć, czyli ten taki bardzo duży, bardzo wielki. To jest właśnie moje marzenie. Chciałem takim samochodzikiem sobie na przykład wjechać na Kazimierz do Krakowa, na obiadek, zająć trzy miejsca, bo mi po prostu wolno. I co mogę powiedzieć? Nie to, że mam kompleksy i chcę wielkie auto, bo no, nie o to chodzi, broń Boże, nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu to jest auto marzeń, nie jakieś Lamborghini czy Ferrari, tylko po prostu duży Mercedes z ładnym dźwiękiem. To jest moje marzenie. O, jest, przy okazji jest bardzo funkcjonalny, bo można na niego na przykład wrzucić paletę kostki albo czegoś innego. Co chciałeś robić jako dziecko? A więc jako dzieciak, od zawsze jako dzieciak chciałem być strażakiem. Chciałem być bardzo strażakiem do momentu, jak nie wiem, miałem około ośmiu lat, siedmiu lat i zaczęło się palić u mnie na wsi, bo mieszkam na wsi. Zaczęła się palić jakaś stodoła z kilometr ode mnie, no to ja wybiegłem z domu jak taki młody strażak. Biegnę tam, biegnę, jak dobiegłem i zobaczyłem ten ogień naprawdę tak na żywo. Powiedziałem, że już nigdy w życiu nie chcę być strażakiem. No i potem przyszła mi zajawka na policjanta, ale do tego to się nie przyznaję. No i końcowo chciałem zostać youtuberem. No i jak widać, marzenia się spełniają. Mordeczki, jak widzicie, ubraliśmy się cieplutko, zmieniliśmy miejscówkę z panoramy Krakowa na y, miejscówkę, na której mamy elegancki fotel bujany. Możemy się wychillować, pobujać na tle warsztatu. Jak dobrze prosperuje twoja firma w skali od jeden do dziesięciu? No tak, no tak, no tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie no, ale tak całkowicie na poważnie. To stawiam taką mocną ósemeczkę, troszkę mi wszystko zwolniło przez tego koronawirusa, no ale taka kolej rzeczy, dajemy radę i jedziemy dalej.
Jaka następna fura? A więc następna fura, mogę zdradzić tylko tyle, że bardzo prawdopodobne, że będzie to Porsche. Będzie to w miarę nowe Porsche, dość dużą mocą. No i w sumie tylko tyle wam mogę zdradzić. Dogrywamy temat, no i najwyżej zobaczycie. Może nie na dniach, ale powiedzmy w przeciągu najbliższych miesięcy auto będzie na pewno.
Parys!
Co tam?
Bo jest pytanie, co dalej z Suprą?
Jak to co z Suprą? Już ją kończę klepać, nowy rozrusznik wsadzony, silnik już odpala. Proszę bardzo. Nie tylko kontrolki zgasną. Chodzi elegancko, także jak widzicie, Supra pozostała taka. Moi drodzy, lecimy z kolejnym pytankiem. Brzmi ono. Twoje pierwsze autko i za którym razem zdałeś prawo jazdy? Prawo jazdy zdałem za pierwszym razem, jak i teorię, tak i praktykę. Także prawo jazdy zdałem bez żadnych problemów. W sumie jeździłem od siódmego roku życia, ale to może o tym opowiem później. A teraz, jeżeli chodzi o mój pierwszy samochód, mam go da, do tej pory, mam go nadal. I to jest właśnie Audi A cztery B sześć. A więc, jak powiedziałem wcześniej, moją pierwszą bryką, którą pokonywałem pierwsze kilometry na polskich drogach, było Audi A cztery B sześć z niestety najchujowszym silnikiem, przepraszam za wyrażenie, ale tak po prostu jest najchujowszym silnikiem, jaki jest możliwy, czyli dwa i pół litra T D I V sześć, który zepsuł mi się dwa razy. Koszty naprawy za jednym razem wyszły dwadzieścia tysięcy, a za drugim razem wyszły chyba piętnaście, ale dwa razy mi się to udało zrobić z ubezpieczenia, także nie ja za to płaciłem. Co mogę jeszcze opowiedzieć o tym samochodzie? Jak widzicie, piękne naklejeczki Audi, które dodawały jakieś dwa albo trzy konie mechaniczne w tamtym czasie, co jeździłem w tym samochodzie. Piękne chromowane lustereczka, chromowane wszystko. Ogólnie to auto ma jakiś pakiet wizualny charakterę. Nie wiem, co to znaczy, mam nawet jakieś papiery od tego, że to jest oryginalne. Powiem wam, że w dwa tysiące drugim roku to auto naprawdę mogło robić szał. Teraz no to wiadomo, że to jest auto jakie jest. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Nic wam nie powiem, tylko Audiczka wam ładnie pokażę. Siemanko! Mordeczki, kolejne pytanie, na które sobie odpowiemy jeszcze na tle Supry, ponieważ jest związana z nami dwoma, a więc czy Budda jest moim bratem? Ja rozumiem, że może jesteśmy troszkę podobni według opinii innych, ale Budda absolutnie nie jest moim bratem, jest moim wspólnikiem, ale przede wszystkim bardzo dobrym ziomkiem i na tym się kończy nasza relacja. Na pewno moim bratem nie jest. Mordeczki, jak jesteśmy przy e, temacie Kamila, czyli Buddy, mam jeszcze jedno pytanie. Jak poznałeś się z Buddą? Buddą poznałem się e, na spocie nielegalnych wyścigów. Był tam jakiś luźny przelot przez miasto, coś tam się pościgaliśmy, no i końcowo zajechaliśmy na parking, yy, stanęliśmy obok siebie, no i zaczęliśmy coś tam rozmawiać ze sobą. No i od tego się zaczęło, a później no to wiadomo, jak każda znajomość rozkwitła. Ile mniej więcej trwa nagrywanie twoich odcinków? A więc może przytoczmy przykład tej klatki i odcinku z Selicentem, znaczy odcinka z Selicentem. Tak w ogóle ta klatka jest na sprzedaż, można teraz w komentarzach pisać, kto ją chce kupić.
Może się dogadamy. A więc odcinek z Selicentem zajął nam jakieś osiem dziewięć dni łącznie z montażem, z wymontowaniem e, butli z gazem, przygotowaniem tego auta, wspawaniem tej klatki, także łącznie dziewięć dni. A na przykład odcinek z Audicą zieloną zajął nam tym, tych dni pięć, łącznie z montażem. Także to nie jest tak, że ja nie chcę dla was nagrywać materiałów, bądź nie mam czasu, bądź mam to w głębokim poważaniu, tylko po prostu e, to nie jest tak, że ja napiszę sobie do Kuby: Kubuś, wychodzimy, e, nagramy klip za trzy godziny, Kuba to zmontuje za drugie trzy godziny i za sześć godzin macie wrzucony jakiś tam najzwyczajniejszy materiał, żeby tylko zapchać YouTube'a, tylko po prostu chcę robić grube treści dla was, e, takich jeszcze po prostu nie widziałem na polskim YouTubie, tego mi brakowało, dlatego co wam mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że będziecie oglądać. A, i zachęcam was jeszcze, jak tutaj stoję, do zasubskrybowania tego kanału, bo wyświetleń jest około sto tysięcy pod filmami, a subskrypcji tylko jakieś dwadzieścia tysięcy. Także teraz was zachęcam, żeby ten czerwony przycisk stał się szary. I jeżeli wam się ten materiał spodoba, dajcie też kciuka do góry. Jeżeli się nie spodoba, no to kciuka w dół, wiadomo, wolny wybór. I też jeżeli macie ochotę, możecie napisać w komentarzu jakiś yy, zwariowany pomysł na odcinek. A ja tak jak mówię, może długo mi to zajmie, ale postaram się ten odcinek dla was zrobić. No i co? No i lecimy dalej. Kiedy jakieś spotkanie z widzami? Pozdrawiam. Również pozdrawiam Gosia Toczek dwadzieścia trzy. A więc jeżeli chodzi o te spotkania z widzami, moim zdaniem jest jeszcze dużo, dużo za wcześnie na taką formę rozrywki między mną a widzem. Yy, chyba że się mylę. Jeżeli twierdzicie inaczej, możecie napisać w komentarzu. Jeżeli będzie was dużo, no to może zorganizujemy takie spotkanie. Ja jestem, że tak powiem, towarzyski, dlatego dla mnie to żaden problem. Piszcie w komentarzu. Cii, Amfo. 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 Jakby ci ktoś rzucił wyzwanie Hot szesnaście Challenge, to nagrałbyś coś, czy wpłacił pieniążki. Jeżeli chodzi o moje Hot szesnaście, to w sumie to już miałem praktycznie nagraną pioseneczkę, miałem zaplanowany teledysk, brzmiał on mniej więcej tak. Cześć, to ja, mówią na mnie Paris. Wpadłem tu na chwilę zrobić niezły paraliż. Całe życie na budowie, teraz pliki, pliki w głowie. Wstaję piąta, szósta rano, by znów gonić swoje siano. Ale końcowo e, klipu nie nagrałem, muzyczki nie zrobiłem, bo nominacji też nie miałem, dlatego wpłaciłem pieniążki i na tym moje Hot szesnaście się skończyło. Z Myślenic jesteś? Nie, chociaż jak widać po blaszce mam blachy myślenickie. Nie jestem z Myślenic, mieszkam niedaleko Myślenic, też niedaleko Krakowa. Mniej więcej pomiędzy tymi dwoma e, miastami. Także z Myślenic nie jestem. A więc jeżeli chodzi o Audiczkę, którą wspomniałem wcześniej, jest w dieselku, a paliwko oczywiście sponsoruje nam Bezdomny. Co chwilę kupuję takiej zbiorniczki paliwa, także odkręcamy sobie teraz elegancko kureczek. Wyciągamy sobie wężyka, włączamy sobie pompeczkę i tankujemy sobie do pełna, no bo co? No bo bezdomny stawia! Ha, dzień dobry. Auto nam się skończyło tankować, mi pozostało zakończyć ten odcinek, także teraz zapraszam was do wpadnięcia na mojego Instagrama, który wam się wyświetli tutaj. Tam mogliście wcześniej zadać pytania, które użyłem w dzisiejszym odcinku. A do was mam jeszcze jedną prośbę. Jeżeli macie jakieś ciekawe pytania, piszcie je w komentarzu, ja je po prostu przeczytam i najwyżej użyję w następnym Q and A. Na dziś to wszystko, życzę wam miłej niedzieli. Trzymajcie się z farcikiem. Łokieto! Puu!